Mateusz, powrót po kontuzji 3-2-0. Jak się czujesz?
No, mimo wszystko czuję się słabo, no przegraliśmy, tak naprawdę prowadziliśmy całe zawody i końcówka uciekła. Ja chciałbym może wrócić na chwilę do tego wyjazdu do Krosna, bo no wróciłem za szybko po operacji, każdy mi to odradzał, nie posłuchałem się w sumie każdego. Chciałem tutaj powiedzieć, że ani prezes Jurek Kanclerz, ani Krzysztof, ani Przemek, nikt na mnie nie naciskał, to była moja decyzja, która okazała się po prostu katastrofalna i każdy widział, jak to było. Nie dziwię się, że spadła na mnie taka fala krytyki, bo sam bym jakiegoś mema zrobił, <laughs> gdybym to nie był ja. Ale czekamy, aż wróci do nas Adrian Gała, mamy za tydzień mecz, przyjdzie Wiktor Przyjemski, na pewno pomoże drużynie. Wszyscy, myślę, że każdy z nas ma ogromną chęć wygrywania i myślę, że wszyscy dołożymy cegiełkę, żeby było jak najlepiej. Bardzo chcę pomóc klubowi, bo wkładam całe serducho w żużel, wkładam całe serducho dla Polonii Bydgoszcz i będę starał się robić wszystko, żebyśmy wygrywali, czy jako zawodnik, czy jeśli bym był odstawiony od składu, na pewno tutaj będę, na pewno będę do dyspozycji chłopaków i będziemy wszyscy robić razem, że będziemy robić razem wszystko, żeby wygrać.
Cieszę się, że przyjechałem i czuję się już dużo, dużo lepiej. Pomagałem chłopakom, no ale no niestety ten mecz nie dla nas, przegrywamy w końcówce, więc tym bardziej cieszę się, że w środę już wracam na moje motocykle.
Właśnie, jak się czujesz? Czy rehabilitacja przebiega pomyślnie i czy będziesz już silny na torze?
No, rehabilitacja przebiega bardzo dobrze i lekarze sami są w ciężkim szoku, że mój organizm tak szybko zareagował na tą rehabilitację i na te leczenie, bo po 4 tygodniach jestem już gotowy do jazdy i będę mógł się ścigać, gdzie na początku te prognozy nie były za ciekawe i ta przerwa początkowo miała być około 2 do 3 miesięcy, więc przyspieszyłem ten czas do maksimum.